Panie prezydencie, ostateczne przygotowania zostały ukończone.
20 lat rozlewu krwi kończy się dziś wieczorem, doktorze.
Fuzja plazma jądrowa jest stabilna, ale niestabilna, proszę pana.
Tak jak ta przeklęta wojna.
Proszę pana, systemy namierzania są zablokowane na ich obiekt badań biologicznych, dokładnie w środku stolicy południa.
To musi zostać zrobione, Roberts. Te potwory, które stworzyli. Ilu naszych cywili już wymordowali tymi rzeczami?
Liczba ofiar śmiertelnych z ich ostatniego ataku osiągnęła 50 tysięcy, proszę pana.
Dzieci, doktorze. Wysłali te obrzydliwości do naszych szkół.
Pamiętam nagrania, proszę pana, wciąż mnie prześladują.
To właśnie dlatego stworzyliśmy tę broń. I na Boga! Cóż to za broń?
Rzeczywiście, to całkiem spektakl, ale proszę pana, jest coś, co pan powinien wiedzieć.
Oszczędź mi naukowego bełkotu, doktorze. Słyszałem wystarczająco o niestabilnych izotopach i tym podobnych. Czy załatwi sprawę?
Tak, ale symulacje pokazują całkowite zniszczenie atomowe, więc następstwa będą katastrofalne i całkowicie nieludzkie.
Nieistotne. Zapomniałeś, co zrobili z Nowym Waszyngtonem?
Trzydniowa masakra, moja żona tam była, proszę pana, oczywiście pamiętam.
Wiem, doktorze. Dlatego nie możemy się wahać.
Zrozumiano, sekwencja startu uruchomiona.
Jakiś ruch z ich systemów obronnych? Czy mają jakiekolwiek pojęcie, co nadchodzi?
Ich radar jest ślepy, proszę pana, zamaskujemy sygnaturę perfekcyjnie.
W końcu jakieś dobre wieści?
Temperatura rdzenia plazmy przekracza parametry bezpieczeństwa.
Czy ich bunkry wytrzymają to?
Nic nie wytrzyma, proszę pana, wybuch przebije się 5 mil w głąb skorupy ziemskiej.
A ich podziemne zakłady hodowlane?
Zostaną całkowicie zniszczone.
Te rzeczy, które stworzyli, jak wasz zespół je nazywał?
Biobroń klasy piątej, proszę pana, ale żołnierze nazywali je piekielnymi bestiami.
Odpowiednio. Widziałem, jak jedna rozrywa batalion czołgów z nagrania z drona.
Plazma zapewni, że nic nie przeżyje.
Jaka jest nasza szacowana liczba ofiar?
W ich stolicy 3 miliony cywilów, proszę pana.
Niech Bóg nam wybaczy, ale nie pozostawili nam wyboru.
Proszę pana, plazma staje się niestabilna. Reakcja się rozpoczęła.
Niech płonie!
Pocisk jest gotowy.
Po wszystkim, co zrobili, po wszystkim, co straciliśmy, zrzuć to.
Bomba atomowa została wystrzelona.
Pilne, wojna dobiegła końca. Po 20 latach niszczycielskiego konfliktu między półkulami północną i południową. Stolica południa oficjalnie upadła. Raporty wskazują na całkowite zniszczenie stolicy południa po katastrofalnym uderzeniu broni. Liczba ofiar śmiertelnych szacowana na 3,2 miliona. Dowództwo wojskowe południa wydało formalną kapitulację.
Północni naukowcy potwierdzają użycie nowej strategicznej broni opartej na plazmie. Poziomy radiacji w strefie docelowej poza możliwymi do zmierzenia granicami. Południowy Ośrodek Badań Biologicznych całkowicie zniszczony. Prezydent Północy przemówi do świata za godzinę. Terytoria południowe rozpoczynają masową ewakuację okolicznych obszarów. Oczekiwany kryzys humanitarny. Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega przed szkodliwym wpływem na środowisko. Zwołana sesja nadzwyczajna ONZ. Południowe instalacje wojskowe na całym świecie rozpoczynają demobilizację. 20 lat globalnego konfliktu oficjalnie kończy się o godzinie 04:00. Historyczny traktat pokojowy zostanie podpisany w ciągu 24 godzin. Koalicja Północna obiecuje pomoc dla odbudowy południa. Światowe rynki pozytywnie reagują na koniec konfliktu. Oczekuje się, że globalne wydatki wojskowe spadną o 60%. Pokojowe uroczystości wybuchają w głównych miastach na całym świecie. Sprzątanie zniszczonej stolicy szacowane na 50 lat. Strefa skażenia plazmą ogłoszona trwale niezdatna do zamieszkania. Globalne rozmowy o rozbrojeniu zaplanowane na przyszły miesiąc. Tworzone są komitety odbudowy. Południowi uchodźcy szukają azylu na terytoriach neutralnych. Eksperci ekonomiczni przewidują bezprecedensową erę wzrostu. Oczekuje się, że globalna dywidenda pokojowa pobudzi światową gospodarkę. Siły wojskowe na całym świecie rozpoczynają procedury wycofania. Siły pokojowe mobilizują się do stabilizacji południa. Zaproponowana nowa Unia Globalna dla trwałego pokoju to prawdziwie historyczny dzień dla ludzkości. Wojna, która podzieliła naszą planetę, w końcu się skończyła. Pokój został osiągnięty. Ale jakim kosztem? Tu Gloria Harlow. Żegnam się z Global News Network, gdy wkraczamy w nową erę pokoju. Pilne. Trzecie miasto pada w ciągu 2 tygodni. 5 lat po historycznym traktacie pokojowym Północ-Południe. Nowe zagrożenie pojawia się, gdy miasta stoją przed bezprecedensowym zniszczeniem. Liczba ofiar śmiertelnych w Neotropolis osiąga 500 tysięcy. Nie znaleziono ocalałych, aby zidentyfikować przyczynę. Eksperci wojskowi zdumieni skalą zniszczenia. Zdjęcia satelitarne pokazują całkowite zawalenie strukturalne. Zwołana nadzwyczajna Rada Bezpieczeństwa Globalnego. Wzorzec zniszczenia przeczy konwencjonalnemu wyjaśnieniu. Pierwsi ratownicy donoszą całe miasta zamienione w popiół przez noc. Żadna grupa terrorystyczna nie przyznaje się do odpowiedzialności. Przywódcy światowej spotykają się na sesji nadzwyczajnej. Poprzednie utracone miasta Neo, Tokio i Nowy Singapur. Całkowita liczba ofiar przekracza 7 milionów. Wydane rozkazy ewakuacji dla głównych miast przybrzeżnych. Jednak satelity wojskowe nie wykrywają żadnych wystrzelonych pocisków. Globalna panika, gdy wzorzec zniszczenia pozostaje niewyjaśniony. Więc kto jest odpowiedzialny? Wszystko, co obecnie wiemy, to że poziomy radiacji w zniszczonych miastach wysoce nienormalne. Nadzwyczajne spotkanie globalnych przywódców wojskowych zaplanowane na godzinę 18. Konsultowani są generałowie wojskowi północy-południa. Społeczeństwo wezwane do zachowania spokoju. Siły bezpieczeństwa na całym świecie w najwyższym stanie pogotowia. Armie światowe mobilizują się przeciwko nieznanemu zagrożeniu. Globalne giełdy spadają w czasie kryzysu. Schrony awaryjne przygotowywane na całym świecie. Tu Gloria Harlow relacjonuje na żywo z kwatery głównej globalnego bezpieczeństwa.
Gdzie przywódcy światowi gromadzą się, aby stawić czoła niewidzialnemu wrogowi, który nie pozostawia ocalałych i żadnych wyjaśnień.
Generałowie, dziękuję za dołączenie do tej sesji nadzwyczajnej.
Pominijmy uprzejmości, pani Franklin.
W tym przypadku zgadzam się z tym północnym psem.
Pilnuj języka, południowy wężu.
Dość. Ta małostkowa rywalizacja skończyła się 5 lat temu. 7 milionów martwych, a wy dwaj nadal kłócicie się jak dzieci.
Czego dokładnie od nas chcesz?
Chcę, żebyście współpracowali.
Z nim? Niemożliwe.
To nie jest prośba, generałowie. Jesteście naszymi najlepszymi umysłami wojskowymi.
I co sprawia, że myślisz, że możemy znaleźć tę rzecz? Nie wygląda dokładnie jak bomba, chyba że bomby nauczyły się chodzić.
Ponieważ obaj macie doświadczenie z bronią masowego rażenia.
To szpilka do mojego ośrodka badawczego?
Czy do mojej bomby plazmowej?
Obu właściwie? Teraz macie dostęp do obu armii, całego wywiadu, każdego zasobu do waszej dyspozycji.
Siły północne nie będą wykonywać jego rozkazu.
A południe nie ukłoni się przed nim.
Dlatego będą wykonywać moje rozkazy. I rozkazuję pełną współpracę.
To absurdalne.
Całkowicie śmieszne.
3 miasta zniknęły, miliony martwych i coś tam jest. Coś wystarczająco potężnego, aby zrównać miasta z ziemią. I biorąc pod uwagę, że wojna skończyła się 5 latach temu, wy dwaj powinniście się ogarnąć. To jest globalne zagrożenie.
O, te odczyty radiacji.
Co z nimi?
Rozpoznaję je.
Skąd?
Nic.
Nie obchodzą mnie wasze stare sekrety. Znajdźcie cokolwiek to robi i zlikwidujcie to.
A jeśli odmówimy?
Wtedy następne miasto może być wasze. Macie pełne upoważnienie. Wszystkie armie pod waszym dowództwem. Współpracujcie, albo więcej zginie.
Dobrze.
Zgoda.
Dobrze, teraz znajdźcie tę rzecz. Zanim ona znajdzie nas.
Będziemy potrzebować wszystkich nagrań z dronów.
I odczytów radiacji.
Już wysłane na wasze terminale. Nie sprawcie, że będę tego żałować. Świat liczy na was, na was obu.
Nie zawiedziemy.
W tym przypadku się zgadzamy.
Więc bierzcie się do roboty. I generałowie, cokolwiek to jest, upewnijcie się, że zostanie zabite i pozostanie martwe.
Nagrania z drona z Neotropolis nadchodzą.
Widziałem gorsze.
Naprawdę? Kiedy?
Kiedy zrzuciliśmy tę bombę plazmową na waszą stolicę,
Ty arogancki północny kawałek szajsu.
skup się na nagraniu i spójrz na wzór zniszczenia.
Och, zaufaj mi, znam wzory zniszczenia. To ja je tworzyłem.
Swoimi mutantowymi paskudztwami?
Lepsze niż twoja broń tchórza.
Przynajmniej moja broń działała.
I zabiła miliony niewinnych?
Jakby twoje stworzenia tego nie robiły?
Czekaj, spójrz na ten podpis cieplny.
Nie jestem ślepy. To oczywiście uszkodzona skala.
Nie, ale poziomy promieniowania są podobne do...
Do czego?
Nic niepokojącego.
Więcej południowych tajemnic?
Bogate słowa z twoich ust. Co dokładnie robiła twoja bomba plazmowa?
Co dokładnie hodowałeś w tym ośrodku?
Tajne.
To kończymy.
Mi to odpowiada.
Znajdę to coś sam.
Nie, jeśli znajdę to pierwszy.
To była strata czasu.
Zgadzam się.
Wezmę półkulę północną.
Dobrze, wezmę południe.
Tylko nie wchodź mi w drogę.
Z przyjemnością.
A kiedy to znajdę? Dopilnuję, żeby wszyscy wiedzieli, kto znów wygrał wojnę.
Nadal żyjesz przeszłością.
A ty nadal coś ukrywasz.
Wszyscy mamy tajemnice, generale. Niektóre lepiej zostawić pogrzebane.
Jak to coś, co miałeś w tym ośrodku?
Do widzenia, generale. Powodzenia w znalezieniu naszego koszmaru.
Kryzys globalny pogarsza się, stracono kolejne 3 miasta.
Liczba ofiar śmiertelnych osiąga katastrofalny poziom. Kair, Mexico City i Mumbai całkowicie zniszczone w ciągu nocy. Bez ostrzeżeń, bez żądań, bez ocalałych. Przywódcy światowi ogłaszają stan globalnego zagrożenia. Masowe ewakuacje rozprzestrzeniają się na całym świecie. Wielkie miasta pustoszeją, gdy panika ogarnia ludzi. Siły wojskowe wydają się bezradne wobec zatrzymania zniszczenia, gdy nie możemy tego zobaczyć. A poziomy przemieszczenia rosną. Najlepsi naukowcy świata są całkowicie zbici z tropu przez rosnące poziomy promieniowania. Dziwne niebieskie pozostałości znalezione we wszystkich miejscach zniszczenia. Globalna gospodarka w swobodnym spadku. Giełdy na całym świecie wstrzymują handel. Stan wojenny ogłoszony w 43 krajach. Przywódcy religijni twierdzą czasy ostateczne. Sprzedaż podziemnych bunkrów gwałtownie wzrasta. Analitycy wojskowi szacują 14,5 miliona martwych. Wzór zniszczenia wydaje się losowy. Żadne miasto nie jest bezpieczne. Żaden kraj nie jest odporny. Światowa Federacja Dzikiej Przyrody donosi o masowych migracjach zwierząt. Wyczuwają coś, czego my nie, twierdzi ekspert. Globalne siły wojskowe wydają się bezradne. Gdzie są nasi obrońcy? Kto nas uratuje? Tu Gloria Harlow relacjonuje z nieujawnionej lokalizacji, gdy ludzkość staje przed swoją najciemniejszą godziną, a nasz świat płonie, bez końca w zasięgu wzroku. Niech jakiekolwiek bogowie istnieją, zmiłują się nad nami wszystkimi.
Raport o stanie. Teraz.
Nadal analizuję dane z półkuli północnej.
Półkula południowa pokazuje podobne wzory.
Jeszcze nic konkretnego.
Moje zespoły nad tym pracują.
14,5 miliona martwych. A wy macie niks? Minęły tygodnie, panowie.
Cóż, gdyby dane południowe nie były tak zdezorganizowane.
Może gdyby wasze północne drony nie były tak prymitywne.
Słucham? Czy wy dwaj nie współpracujecie?
Oczywiście. Zdecydowaliśmy się podzielić półkulę.
Bardziej efektywny sposób.
Co do aktualnego diabła. Popatrzcie na to. Popatrzcie, co wasze żałosne bzdury powodują.
Z całym szacunkiem.
Zamknij się. Nie chcę tego słyszeć. Ludzkość spędziła 20 lat rozrywając się wzajemnie. A teraz, gdy stajemy wobec prawdziwego wyginięcia, wy dwaj dzieci nie możecie odłożyć swoich ego?
On coś ukrywa o swoim ośrodku.
A on nie przyzna się, co robiła jego bomba plazmowa.
Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzą mnie wasze sekrety. Wasza duma. Wasza głupia rywalizacja. Miasta płoną. Miliony są martwe. A nawet nie widzieliśmy tego, co to robi. Bo nie ma ocalałych. Żadnych. Zero. A wy dwaj grajcie w gry terytorialne?
Pani.
Nie przerywaj mi, to dokładnie dlaczego prawie się zniszczyliśmy. Ten podział, ta arogancja, ta mentalność my przeciwko nim. Cóż, zgadnijcie co? Cokolwiek to jest, nie obchodzi go północ czy południe. Zabija wszystkich, więc dorośnijcie do diabła. Pracujcie razem, albo znajdę dwóch generałów, którzy będą.
Zrozumiano.
Tak jest, pani.
Macie 24 godziny. Znajdźcie coś. Albo jak Bóg mi świadkiem, wykastrowałem was dwóch dupków. Do robity!
Cóż, Franklin była intensywna.
Nigdy nie widziałem jej takiej.
Słuchaj, spróbujmy po prostu.
Współpracować, tak? Zgadzam się. Ładuję nagranie z Meksykiem.
Już skanuję dane z Mumbaiu.
Te podpisy promieniowania są nadal tak dziwne dla mnie.
Właściwie dla mnie są znajome, ale nie mogę sobie przypomnieć, co to.
Och, po prostu to wykrztusz wreszcie. Oczywiście coś wiesz.
Nie mogę.
I znów zaczynasz ze swoimi sekretami.
Och, jakbyś był taki przejrzysty co do bomby plazmowej.
No i znów zaczynamy.
Czekaj, czekaj!
Co teraz?
Spójrz na kwadrant siódmy.
Święte szajstwo.
Też to widzisz?
Te ślady...
Są masywne.
Każdy ma rozmiar budynku. To niemożliwe.
Głębokość sugeruje rozstawa między śladami.
Coś ważącego 1000 ton. Porusza się szybko, jak na coś takiej wielkości.
Kształt, jak jakiś rodzaj...
Jaszczurki.
O Boże, odczyty promieniowania mają teraz sens.
Co masz na myśli?
Muszę najpierw coś sprawdzić, zanim powiem. Ale jeśli to jest to, co myślę, to... Drogi Chryste, jesteśmy w głębokim szajsie. Po prostu spójrz na kierunek.
Zmierzają na północny wschód.
W kierunku...
Ezrapoli, populacja 12 milionów.
Wysyłam drony teraz.
Wszystkie jednostki przekierować do Ezrapoli to organiczne.
Cokolwiek to jest. Stworzenie.
Ale jak? Nic takiej wielkości nie mogłoby istnieć.
Chyba że...
Chyba że co?
Cóż, według tego, co widziałem, promieniowanie plazmowe, w połączeniu z tym, co gotowaliśmy w tym laboratorium 5 lat temu, myślę, że stworzyło cholernego tytana, ale chyba zaraz się przekonamy. Nadchodzi transmisja z drona. Dron zbliża się do miejsca wykopalisk.
Dziura jest masywna. Wysyłam drona do środka. Jest tam coś na dole. Sprawdźmy, co to do diabła jest. Tunel przechodzi na wylot.
Dron wyłania się po drugiej stronie, więc gdzie jest to, co zrobiło tunel? O mój Boże.
Co do diabła? To powoduje całe to gówno?
Rozmiar jest większy niż drapacz chmur.
A te kolce świecą energią plazmową.
Teraz wiesz, dlaczego rozpoznałem odczyty.
Twoje stworzenia
W połączeniu z twoją bombą plazmową. My to stworzyliśmy.
i zmierza prosto do Ezrapoli.
Spójrz na jego grzbiet, sposób, w jaki pulsuje energią.
Dlatego nie ma ocalałych, nie tylko miażdży miasta. Tu
Napromieniowuje je skoncentrowanymi wybuchami plazmy.
musimy ostrzec Franklina.
Absolutnie. To znaczy, spójrz tylko na jego twarz.
Jezu Chryste.
Inteligencja w tych oczach.
To nie tylko niszczy, jak zwierzę by to robiło, to poluje.
Poluje na nas, na nas wszystkich.
Za to, co zrobiliśmy.
Jego światu.
Jego gatunkowi.
Musimy to powstrzymać.
Ale jak? Spójrz na rozmiary tego czegoś.
Jeśli tego nie zrobimy, ludzkość nie przetrwa.
Łączę z Franklin.
A, cholera! Zauważyło drona.
Manewr unikowy.
Za późno.
Sygnał stracony.
Będziemy potrzebować znacznie większej armii.
Będziemy potrzebować wszystkich armii.
Dzwonię do Franklin teraz.
Franklin, mamy trafienie.
I proszę pani,
Wielki Boże, na co patrzę?
Na coś, co niszczy nasze miasta. To coś to nie bomba, to cholera organiczne.
fuzja naszych eksperymentów na stworzeniach i ich bomby plazmowej.
Więc to kolejne stworzenie ludzkości? Jak cholernie wielkie jest to coś?
Ponad 300 metrów wysokości.
I kieruje się prosto do Ezrapola.
12 milionów cywilów jest teraz w niebezpieczeństwie.
Już nie. Rozkazy ewakuacji już wysłane, ale musimy to coś powstrzymać.
Wtedy będziemy potrzebować wszystkiego, co ludzkość ma do zaoferowania.
Każdy czołg, każdy odrzutowiec.
Każdy żołnierz.
Macie to wszystko? Mobilizuję globalne siły teraz.
To coś może emitować wybuchy plazmy.
Będziemy potrzebować osłon antyradiacyjnych.
Już są rozprowadzane. I panowie, znaleźliście to poprzez współpracę, nie konflikt.
Wiemy.
Dobrze, bo potrzebujemy zjednoczonej ludzkości bardziej niż kiedykolwiek teraz. Skończmy z tym, raz na zawsze. Operacja Upadek Tytana jest teraz aktywna.
Nie zawiedziemy.
Nie tym razem.
Więc ruszajcie. I generałowie, cokolwiek się stanie, dziękuję za w końcu współpracowanie. Teraz zabijmy tego cholernego potwora, zanim zabije nas wszystkich.
Tak jest, proszę pani.
Zrozumiano.
Bitwa o ziemię zaczyna się teraz.
Wszystkie jednostki zgłaszają pozycję.
Pierwsza fala na pozycji, sir.
Druga fala w gotowości.
Transmisja z drona aktywna.
Spójrz na te siły.
Największe zgromadzenie wojskowe w historii ludzkości.
Dywizje czołgów gotowe.
Artyleria nacelowana.
Jakiś wzrokowy kontakt z celem?
Sprawdzam drony obwodowe. Jest ten drań. Mamy kontakt.
Jezu.
Sir, rozmiary tego czegoś.
Mój Boże.
Skoncentrujcie się, ludzie.
Porusza się wolniej niż zwykle.
Wygląda osłabiony.
Pierwsza fala gotowa do walki.
Druga fala na pozycji wsparcia.
Pozwolenie na zaangażowanie?
Jeszcze nie.
Niech się zbliży.
Ser, moi ludzie się niecierpliwią.
Trzymać pozycję.
To masywne.
Nic, czego kilka dobrych serii pocisków armatnich nie może załatwić.
Nie bądź pewny siebie.
Pamiętaj, co zrobiło tym miastom.
Pierwsza fala załadowana i gotowa.
Druga fala gotowa do wsparcia.
Pamiętajcie swoje szkolenie.
I swoje osłony antyradiacyjne.
Zrozumiano, sir.
Przyjęto.
To już ludzie.
Los ludzkości
Spoczywa na tej bitwie.
Nie zawiedziemy pana.
Jesteśmy gotowi.
już prawie w zasięgu.
Spokojnie.
Cokolwiek się stanie.
Stawicie temu czoła razem.
Za ziemię.
Za ludzkość.
Przygotować się na kontakt. Cel w zasięgu.
W pewien sposób to prawie żałosne, jak słabo wygląda.
Jakby miało problem z chodzeniem.
Nie lekceważcie go.
Te oczy jednak.
Jezu Chryste.
Jaki koszmar stworzyliśmy.
Mieszankę południowej broni biologicznej i północnej radiacji plazmy.
Idealna burza ludzkiej arogancji.
Te zęby.
Każdy z nich większy od autobusu.
Cel namierzony?
Wszystkie jednostki potwierdzają namierzenie. To coś wygląda, jakby było już w połowie martwe.
Dobrze, więc wyzwólmy go z udręki.
Spójrz na te oparzenia plazmowe po całym jego ciele.
Zostało zranione?
Może przez swoją własną moc.
Sir, wszystkie jednostki zgłaszają gotowość.
To nasz moment.
Dywizje czołgów namierzone.
Artyleria wycelowana.
Pomyśleć, to jest to, co stworzyła wojna.
Cholerny tytan natury.
Pozwolenie na zaangażowanie, sir?
Wszystkie jednostki, na moje polecenie.
Druga fala w gotowości.
Spójrz, jak się wlecze, prawie jakby cierpiało.
Więc to będzie szybkie.
Pierwsza fala gotowa, sir.
Te pazury.
Dosyć obserwacji. Czas to skończyć.
Zrozumiano, sir.
Wszystkie jednostki. Broń wolna. Ogień do woli.
Bezpośrednie trafienia. Wszystkie jednostki zgłaszają udane uderzenia.
To działa.
To coś nie może wiele więcej wytrzymać. Spójrz, jak się chwieje.
Nie odpuszczać.
Druga fala wciąż trzyma pozycję.
Nie potrzebujemy ich. To coś upada.
Ta siła ognia.
Przytłacza go.
Dywizja czołgów zgłasza krytyczne trafienia. KRWAWI.
Te oparzenia plazmowe się pogarszają.
Uderzenia artylerii trafiają w kość. Tu jest to! Wygramy!
Stworzenie ledwo stoi.
Ledwo może się ruszać.
Pociski trafiają. To działa. To rzeczywiście działa.
Zwycięstwo jest w naszym zasięgu.
Ludzkość zjednoczona w końcu pokazuje swoją prawdziwą siłę.
Bestia upada! Powtarzam. Bestia upada!
Wszystkie jednostki. Dalej módlcie tego drania.
Prawie gotowe. Tylko kilka więcej. Czekaj.
Co się dzieje?
Sir, dlaczego świeci się?
Co robi?
Poziomy plazmy. To poza skalą.
O Boże! Sloper, zabierz swoich ludzi stamtąd.
Co?
Ładuje się.
Co masz na myśli, ładuje się?
Energia przesuwa się w górę przez jego kręgosłup. Wyjdzie przez jego pysk.
Sierżant Sloper, zabierz swoich ludzi do schronu.
Ale wygrywamy.
Będzie strzelać.
Wszystkie jednostki wycofać się.
Ten blask robi się jaśniej.
Za późno.
Wszyscy do ziemi.
Pierwsza fala, do schronów.
Wielki Boże.
Sloper? Sloper, odpowiadaj.
Ten wybuch wszystko wyparował.
Pierwsza fala, meldować się. Ktokolwiek?
Nie ma, nic nie zostało.
Cała pierwsza fala.
Nie ma. Wszyscy nie żyją.
Budynki, one się topią.
Te odczyty promieniowania.
Przekraczają skalę.
Czy to
Krew, zmieszana z betonem.
35 tysięcy żołnierzy?
Zamienieni w płyn.
Ten zapach, nawet przez nasze kombinezony.
Co to za moc?
To właśnie stworzyliśmy, kiedy połączyliśmy broń biologiczną z plazmą.
Apokalipsa na nogach.
Sir, zwraca się w naszą stronę.
Bestia nawet nie jest ranna.
Cała ta siła ognia, a my tylko ją rozzłościliśmy.
Sloper. Tak mi przykro.
Co teraz robimy?
Co my zrobiliśmy?
Udawaliśmy Boga i stworzyliśmy diabła.
Spójrzcie na to.
Ten wybuch wyczerpał go.
Pozwolenie na atak, sir?
Jeszcze nie, mam pomysł.
Ja też to widzę. Sposób, w jaki z trudem stoi.
Ten atomowy wybuch zużywa za dużo energii.
Więc jaki jest plan?
Zmusimy go do kolejnego, dopóki nie będzie mógł.
Ale sir, widział pan, co stało się z pierwszą falą.
Tym razem jesteśmy gotowi.
Druga fala ma lepsze osłony.
I wiemy, jak korzystać z podziemnych bunkrów.
Moi ludzie są gotowi umrzeć.
Nie dzisiaj, sierżancie. Dzisiaj kończymy to pierwsze, przeżywamy.
Spójrzcie, jak dyszy.
Nie jest przyzwyczajony do używania tej mocy. I zakładam, że zwykle nigdy nie napotyka oporu po początkowym wybuchu. Nie będzie przygotowany na drugi atak.
Druga fala zajmuje pozycję.
Pamiętajcie, zmuszcie go do wybuchu.
Potem się schowajcie.
Zrozumiano, za Slopera. I pierwszą falę.
Niech się liczy.
Druga fala gotowa.
Tym razem wiemy, z czym mamy do czynienia.
Broń namierzona.
Czas położyć tę obrzydliwość.
Rozpocząć atak!
Druga fala atakuje.
Utrzymajcie nacisk.
Bezpośrednie trafienia w całe ciało.
Spójrzcie, jak się męczy.
Zdecydowanie słabszy.
Bestia ledwo stoi.
Tak jest! Kolce.
Znów zaczynają świecić.
Ale ładowanie tym razem wolniejsze.
Plazma nie jest tak jasna.
Wszystkie jednostki, teraz pod ziemię!
Przechodzę do bunkrów.
Zdecydowanie nie był stworzony do robienia tego dwa razy.
Większość jednostek bezpiecznie przechodzi pod ziemię. Jeszcze kilka sekund.
To świecenie narasta.
Ale daleko nie tak mocne.
Ostatnie jednostki docierają do schronu. Prawie tam.
Pośpieszcie się.
Zaraz wystrzeli.
Wszyscy do środka. Uszczelniamy bunkry.
To już.
Wybuch nadchodzi.
Wszystkie jednostki zabezpieczone.
Przygotować się na uderzenie.
Uderzenie otrzymane. Straty na poziomie 40%. Ale sir, spójrzcie!
Wybuch odwrócił się przeciwko niemu.
Coś z nim nie tak.
Całe jego ciało
Wielki Boże!
dosłownie wymiotuje swoimi wnętrznościami.
Moc była zbyt wielka. Nie wytrzymał dwóch wybuchów.
Spójrzcie na całe to mięso.
Jego organy się rozkładają.
Pada!
Bestia nie żyje. Powtarzam, bestia nie żyje.
Brak ruchu.
Poziom promieniowania spada.
Czy to...
Nie żyje.
My zrobiliśmy to.
Ludzkość stoi zwycięsko.
Dziecko naszej wojny.
Wreszcie upadło.
Nigdy więcej. Broń ludzkości nie stworzy takiego horroru.
Pokój przez jedność.
Nie przez zniszczenie.
Łączę z Franklin.
Powiedz jej, to koniec.
A tym razem to naprawdę koniec.
Koszmar kończy się dzisiaj.
A jutro
Prawdziwy pokój się zaczyna.
Pilne, ludzkość triumfuje. Bestia, która terroryzowała nasz świat, upadła. Liczba ofiar z ostatniej bitwy 47 tysięcy dzielnych żołnierzy. Ale ludzkość stoi zwycięsko. Naukowcy potwierdzają, stworzenie było hybrydą eksperymentalnych broni. Południowa broń biologiczna połączona z północnym promieniowaniem plazmowym, tworząc największy błąd ludzkości i nasze ostatnie ostrzeżenie. Wszystkie pozostałe broń plazmonuklearne do wystrzelenia w głęboką przestrzeń. ONZ uchwala jednogłośny zakaz. Koniec z bronią masowego rażenia. Wszystkie narody zgadzają się na natychmiastowe rozbrojenie. 25-letni konflikt naprawdę kończy się dzisiaj. Nie końcem wojny, ale śmiercią jej dziecka. Wysiłki odbudowy rozpoczynają się na całym świecie. Globalna współpraca na najwyższym poziomie. Dawni wrogowie teraz pracują razem. Szczątki stworzenia są transportowane do bezpiecznego ośrodka badawczego, do badań i dokumentacji. Nigdy nie będą uzbrojone. Inicjatywa pokojowa rozpoczyna się na całym świecie. Budżety wojskowe przekierowane na odbudowę. Kryzys uchodźczy kończy się, gdy miasta się odbudowują. Stabilność globalnego rynku powraca. Świt nowej ery. Gdy ludzkość wreszcie poznaje prawdziwy koszt wojny, mówi Gloria Harlow, relacjonuje z Zjednoczonej Ziemi, gdzie pokój to już nie tylko marzenie, lecz nasza nowa rzeczywistość. Nigdy więcej nie stworzymy takiego horroru. Prawdziwa era pokoju zaczyna się teraz.
Panowie, zrobiliście to?
my to zrobiliśmy.
Razem.
Świat świętuje.
A broń?
Właśnie jest wystrzeliwana w kosmos. Każda ostatnia sztuka.
Dobrze, widzieliśmy wystarczająco potworów.
Zwłaszcza tych stworzonych przez nasze własne ręce.
Wy dwaj pokazaliście nam coś, że jedność jest silniejsza niż podział.
Nauczyliśmy się tego w trudny sposób.
Patrzę na ciebie, stary przyjacielu.
Tak samo na ciebie, bracie.
Propozycja globalnej Unii została przyjęta jednogłośnie.
Wszystkie granice.
Rozwiązane.
Wszystkie armie?
Zjednoczone pod jednym sztandarem. Dla pokoju, nie dla wojny.
Czas przejść na emeryturę generałów.
I stać się budowniczymi.
Spójrz na nich. Pracują razem.
Północ i południe, jako jeden.
To jest twoje dziedzictwo, nie broń, nie stworzenie.
Ale jedność.
Poprzez zrozumienie.
Świat wam obu dziękuję.
Nie trzeba dziękować.
Teraz służymy ludzkości, nie stronom.
W takim razie zacznijmy. Prawdziwa praca zaczyna się dziś.
Dla lepszej przyszłości.
Dla nas wszystkich.
Witajcie, panowie, w świcie prawdziwego pokoju.
Zjednoczeni stoimy.
Zjednoczeni budujemy.
Zjednoczeni prosperujemy.